Bardzo rano, żeby pojechać do Varadero. Jesteśmy już w drodze. Zobaczcie, tutaj mamy taki punkt widokowy na taką dolinę. Dzika Kuba. Jesteśmy, kochani, w Varadero, kurorcie Kuby. Idziemy zobaczyć plażę. Niby jedna z lepszych na Karaibach plaż. No zobaczymy, co tu nas czeka.
To bierzemy sobie leżaczki, parasol i...
Chill.
Hej, kochani, kolejny dzień już mamy. Ostatni dzień na Kubie, jutro już wlatujemy. Będziemy lecieli dość długą trasą, bo będziemy się przemieszczali.
Tym razem Ameryka Południowa. Jesteśmy teraz na byłych koloniach hiszpańskich, a ruszymy na byłe kolonie portugalskie, czyli ruszymy no, na południe. Będziemy w Brazylii. Lecimy z Hawany najpierw do Mexico City, tam mamy przesiadkę. Lecimy linią właśnie meksykańską Aeromexico. W Meksyku mamy przesiadkę, z Meksyku lecimy do São Paulo i z São Paulo już do Rio de Janeiro. Bar- tak, bardzo długi lot.
I w Rio będziemy kilka dni.
No mam nadzieję, że nie będzie męczący.
I problemowy.
Do Meksyku około dwóch i pół godziny. Dwie godziny przesiadki w Meksyku i z Meksyku do São Paulo e, ponad dziewięć i pół godziny.
Tak, wczoraj byliśmy w Varadero. Zwiedzaliśmy plażę piękną, karaibską, lazur morza, super. E, dzisiaj poświęcimy sobie dzień na Hawanę. E, dalej my mamy mieszane uczucia co do Kuby, czy to nam się podoba, czy, czy, czy też nie. Jesteśmy tacy na pograniczu. Pewne rzeczy nam się fajne są, podobają, a drugie rzeczy no niestety, tak jak w Indiach, dla nas nie do zaakceptowania. Na pewno możemy powiedzieć, że są chaotyczni, głośni. Ee... Czy lubią się bawić? No tak nie widzieliśmy zbytnio, żeby tańczyli, żeby nie wiem, no grają muzykę, ale to wszystko jest naprawdę pod turystów robione.
Są głośni.
Dużo rzeczy w ogóle jest pod turystów tutaj robione, ale jest chaos, jest głośno, jest brudno.
W moim odczuciu jest to taka trochę mieszanka e, pomiędzy Indiami i Albanią, gdzie no, dla mnie to jest taki miks tych dwóch krajów.
No, mnie osobiście przerażają pustki w sklepach. Naprawdę, ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem, że wszystko jest na kartki, że internet jest na kartki, że są dwie waluty, że u nas w Polsce też kiedyś tak było. Ale słuchajcie, mnie to po prostu naprawdę przeraża. Dobra, szukamy drogi.
Jesteśmy w sklepie z cygarami. Zobaczcie, jaki tu jest w ogóle wybór tych cygar. Nie? I zamknięte, i otwarte, jakie chcemy wziąć.
How much this?
Zobaczcie, tego jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Są różnego rodzaju i w pudełeczkach, i nie. My wzięliśmy, kupiliśmy um, Romeo i Julię, bo czytaliśmy, że są praktycznie najlepsze. Więc Adam Ból,
Płacimy.
płacimy i może skosztujemy jakiegoś jednego sami. Idziemy sobie teraz, kochani, na lody. O, ale dzisiaj jest parno i gorąco, no po prostu nie dajemy rady. Zjemy sobie lody. Hello!
Hola, hello, my people. We met before. We are the Polish friends. You came back.
Yes.
You didn't betray me. Let's have a picture, my people.
Yes.
No, together, together. Together, yes. Of Cuba or Poland.
Okej.
Yes, they are.
Yes.
Yeah, great.
Jest.
Yes, you are gonna have the best coconut in the country.
Zjedliśmy sobie pyszne lody tam od pana, który śmiesznie mówił po polsku. Jesteśmy na placu jakim?
Plaza Vieja.
Plaza Vieja, a cygara kupiliśmy tu, Vitola trzysta sześćdziesiąt.
Nie pytajcie, ile kosztują, bo są bardzo drogie.
Tak, w porównaniach cygara można dostać gdzieniegdzie w różnych takich kramach, na stoiskach.
Czasami od ludzi, którzy sami kręcą.
Tak, e, w różnych cenach. E, my udaliśmy się do sklepu już profesjonalnego.
Profesjonalnego.
Pan E, próbował nam wytłumaczyć oczywiście różne gatunki, aczkolwiek my już trochę przeczytaliśmy, znaczy w sumie Adam trochę przeczytał i wiedzieliśmy, żeby kupić cygara o nazwie Romeo i Julia. E, nie wiemy, jakie są w smaku, bo jeszcze nie próbowaliśmy, aczkolwiek
Czy Romeo i Julia też są różne gatunki, różne moce, różne wielkości.
tak, tak. Grubości też.
Cygar jest kilkadziesiąt różnych gatunków o różnej mocy, różnym smaku, różnej wielkości, długości, grubości.
No jest bardzo, bardzo dużo.
Także my wzięliśmy w każdym razie takie pośrednie.
Więc,
Nie braliśmy po kilkaset dolarów za sztukę, bo to już by nas naprawdę zjadło.
bo to już tak, bo to by było przegięcie.
Wzięliśmy naprawdę takie dobre.
E, wzięliśmy te, które tak naprawdę ładnie pachną. Pachną taką czekoladą, wanilią. E, no w summa summarum ładnie pachną, ładnie wyglądają.
No i są dobre.
I, i są dobre. Wiemy, że są dobre, bo ludzie polecali. Więc my pewnie gdzieś sobie usiądziemy i spróbujemy. Będziemy chcieli na pewno spróbować e, cygaro. A teraz przechadzamy się uliczkami. Idziemy na Plaza de Catedral.
Wspominaliśmy, na Kubie są duże kontrasty. Są piękne kawiarenki, restauracje dla turystów. No ale też widzimy sklepy dla miejscowych, gdzie jest praktycznie sól, olej, ocet i chyba nic więcej. Tak wyglądają półki w miejscowym sklepie. Eee, no ogólnie to jest sklep dla miejscowych. Sklepy dla turystów i bogatych Kubańczyków też nie wyglądają oszałamiająco. Jest dodatkowo może fasola, e, kilka rzeczy w puszkach. Przede wszystkim rum zajmuje główne półki. No i jak jest jedna rzecz, to jedna rzecz potrafi zajmować jeden regał. Także jest dziesięć regałów, no to jest zazwyczaj dziesięć rzeczy. Nie tak jak u nas, że na jednym regale mamy mnóstwo różnych e, rzeczy, różnych gatunków. No tu jest wszystko po jednym gatunku. Jest na wagę ryż, e, inne rzeczy, także no jest inaczej. Nie powiem, że jest źle, no dla nich na pewno jest to uciemiężenie. E, no dla nas jest to taka egzotyka trochę. Wiem, że w Polsce też tak było. Oni nadal mają rzeczy na kartki, nadal mają reglamentację. Jak widzieliśmy już takie sklepy e, lepsze, ładniejsze, takie coś a la markety, no ale też bez wielkiego szału i wyboru żywności, tak jak nie wiem, rzucą jedną rzecz, przykładowo dezodorant w kulce Rexona, E, to ten dezodorant w kulce jest e, poustawiany w rządku na jednym wielkim regale i jest tylko on. Na drugim regale jest tylko papier toaletowy. E, I tak kończy się sklep, są dwie, dwie trzy rzeczy na przykład. Eee, dokładnie.
Nie mają dużego wyboru, bo produkt jako produkt może dostaną, ale to jest jeden gatunek, jedna firma i nic więcej.
Pró- Chcieliśmy kupić wczoraj e, drinka na plaży, no to coli zabrakło. No tutaj z kolą jest ogólnie ciężko. Tutaj łatwiej jest dostać rum niż na przykład kolę i wodę.
I też nie dostanie się coli jako Coca-Coli czy Pepsi, tylko i wyłącznie tu kolę, która jest tak jakby regionalna, kubańska.
Tak, no widzieliśmy w półlitrowych buteleczkach gdzieś tam spod lady można dostać, ale to jest bardzo ciężko. Także no tutaj jak chce się pić, to tylko rum w kartoniku, bo łatwiej to dostać, aniżeli wodę czy Coca-Colę. No tak niestety wyglądają tutaj czasy. Jest to pewnego rodzaju też dla nas atrakcja. Nic co tu mówić.
Też po to troszeczkę przyjeżdża się na Kubę, aby to zobaczyć. Jesteśmy ponownie na Plaza de Catedral. Jeden, moim zdaniem jeden z fajniejszych tutaj placów. Jakiś urok ma. Zobaczcie, jak fajnie tutaj wszystko wygląda.
Muzeum Sztuki Kolonialnej. Na górę, na dzwon będziemy chyba chcieli wejść. Zobaczymy, jak to się da.
Dodatkowo tutaj kawiarnie, restauracje. Można wejść na kawę, tam siedzi pani, która może powróżyć. Dodatkowo tam są kobiety, z którymi można sobie zrobić świetne zdjęcia w kubańskich strojach. O, tu pan sobie tańczy. Kochani, u góry na dzwonnicy. Zobaczcie Plaza de Catedral z góry. Jak to wygląda.
No jest fajnie.
I tu jest trochę chłodniej.
Za wejście zapłaciliśmy jednego kuka. cztery złote. Miejscowi płacą trzy supy, czyli ich walutę. Czyli miejscowi płacą mniej. Widzimy tam na dole.
Miejscową szamankę. Ogólnie zauważyliśmy tutaj różne symptomy wskazujące na to, że no jest w pobliżu Haiti i gdzieś tutaj prawdopodobnie również e, jakieś obrzędy voodoo są gdzieś odprawiane. Widzieliśmy na studzienkach kanalizacyjnych e, kury pozostawione bez głowy. Widzieliśmy różne laleczki gdzieś w domach, jakieś ołtarzyki. E, także gdzieś nie mamy pewności, że
Nie mamy pewności, ale to też nie były jedne, tak jakby jednorazowe rzeczy.
tak, to się powtarzało. To nie było tak, że to było w jednym domu. To nie było tak, że ta kura była raz. Daniel mówi, że widział kilka razy. E, tutaj też widzimy jakąś szamankę. E, także no, my domniemujemy, że to jest prawdopodobnie coś związane z voodoo, z tego względu, że no, to jest bliskość Haiti, a Haiti też z tego, e, z tego słynie. Oczywiście na dole są panie przebrane w miejscowe stroje. Już widzieliście moje zdjęcie. E, I można sobie oczywiście z taką panią zrobić zdjęcie, nie za darmo. Robisz sobie zdjęcie, pani do ciebie podbiega, chwyta cię, daje ci buziaka, a później trzy kuki trzeba zapłacić.
Kuba? Kuba! Ej! Ostatnie chwile Kuby spędzamy na Malecon. Idziemy się przejść deptakiem.
Byliśmy u pani szamanki.
Wypiliśmy sobie winko, kupiliśmy cygara. Teraz sobie chodzimy.